Podczas dzisiejszego panelu na telekonferencji Welconomy w Toruniu mieliśmy okazję dyskutować wyzwania regulacyjne sektora tytoniowego w rolnictwie. Jest to o tyle specyficzna materia, że Polska jest jednym z największych producentów wyrobów tytoniowych w Europie i na świecie i jednocześnie jednym z nielicznych krajów, w którym uprawia się dalej tytoń, cieszący się ogromną popularnością zarówno u nas w kraju, jak i na zachodzie, wykorzystywany ze względu na swoje właściwości do różnych wyrobów substytucyjnych względem tradycyjnych wyrobów tytoniowych. Z perspektywy dzisiejszej dyskusji kluczowe wydaje się to, że jako jeden z niewielu krajów mamy uregulowany cały cykl życia surowca tytoniowego, począwszy od jego upraw przez przetwórstwo aż do wyrobu gotowego. W tym zakresie nasz kraj jest liderem na skalę Europy i świata, ponieważ zarówno uprawy, jak i przemieszczanie gotowego surowca są ściśle monitorowane. Jednocześnie odbywa się to bez obciążeń fiskalnych. Na poziomie unijnym takie zapisy dopiero są projektowane. Polska obecnie jako przewodnicząca prezydencji Unii powinna wrócić do pomysłów, które były dyskutowane kilka lat temu na forum Komisji, ale nie zostały oficjalnie opublikowane. W związku z powyższym to jest ten moment, kiedy należałoby wrócić do rewizji dyrektywy akcyzowej w obszarze tytoniowym, zarówno rozszerzyć regulacje na nowe kategorie, ponieważ świat poszedł do przodu, jak i objąć monitorowaniem sektor surowca tytoniowego. Chodzi o to, na rynku pojawiły się nowe kategorie, takie jak chociażby wyroby nowatorskie, jak saszetki nikotynowe, jak płyny do papierosów elektronicznych. Te wyroby nie są opodatkowane w sposób jednolity na poziomie unijnym, tylko każdy kraj do tej pory regulował sobie to odrębnie. Ze względu na to, że dzisiaj te wyroby stają się coraz bardziej popularne i gonią popularnością tradycyjne wyroby tytoniowe, to wymagają zharmonizacji, tak jak ma to miejsce w przypadku wyrobów tradycyjnych, takich jak papierosy, cygara, cygaretki. Podobnie powinno być na poziomie unijnym, jeśli chodzi o saszetki, wyroby nowatorskie czy płyny do papierosów elektronicznych. Chodzi po prostu o to, żeby nie było różnych systemów w różnych krajach, skoro wyroby te są coraz bardziej popularne i coraz częściej są przemieszczane między krajami. W związku z powyższym powinny być monitorowane, dzięki czemu nie byłoby, czy byłoby mniejsze ryzyko szarej strefy i przepływów, zwłaszcza o charakterze chociażby handlu internetowego. W sytuacji, w której w jednym kraju coś podlega akcyzie, w innym nie podlega, mamy naturalną tendencję, żeby kupować w tym kraju, w którym wyrób nie podlega i przemieszczać go do kraju, w którym dany wyrób podlega opodatkowaniu. I to wszystko jest zawarte w projekcie dyrektywy akcyzowej, która była kilka lat temu dyskutowana, ale ostatecznie nie została przyjęta. Wydaje się, że to jest właściwy moment, żeby po prostu do tych dyskusji wrócić.